Woof Up, oto trzy rasy psów dla leniuszków. Kolejność od najmniejszego do największego. Naszą czterołapną przygodę zaczniemy od Cavalier King Spaniela. Jest to mały, elegancki pies o łagodnym usposobieniu. Uwielbia towarzystwo swojej rodziny, bardzo lubi odpoczywać, ale nie pogardzi wspólną zabawą czy spacerem. Z jego radosnym charakterem i łagodnym usposobieniem idealnie wpasuje się w leniwe popołudnia. Kolejny na naszej liście to Shiba Inu. Jest to ciut większy pies, ale za to jaki odważny i z własną osobowością. To akurat nie dla każdego dobrze. Uwielbia spokojne spacery i czas spędzony z rodziną. Niezależny i lojalny. Idealny dla osób, które szukają psa, z którym nie trzeba pracować codziennie. Należy jednak pamiętać o regularnej pielęgnacji, czyli czesaniu oraz jego silnym instynkcie łowieckim. Zanim przejdziemy do ostatniego psa, ale nie najgorszego, koniecznie zapisz się na majówkę z psem. Spędźcie wyjątkowy czas razem, niezależnie od rasy czy poziomu zaawansowania. Zapisy znajdziesz na sejwoof.pl lub w linku w bio. Największy na naszej liście to Cane Corso. To majestatyczny, groźnie wyglądający pies o łagodnym charakterze. Lojalny, inteligentny, a w dodatku idealny stróż. Jego niewątpliwą zaletą jest brak chęci popisywania się swoją maksymalną prędkością. Idealny dla leniuszków, którzy szukają przyjaciela do wspólnych spacerów czy leżenia na kanapie. Tylko trzeba mieć dużą kanapę. Pamiętaj, że każdy pies ma swoje podstawowe potrzeby, a zaspokajanie ich prowadzi do zdrowego i szczęśliwego życia. Obserwuj mój profil po więcej. Owocnej pracy z waszymi psami. Trzymajcie się. Cześć!